Dzień dobry, bracia i siostry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, bo trzeba kolejny dzień, nagrywamy antidotum, dzisiaj jest 584, jest poniedziałek. No i dzisiaj już jesteśmy, udało się nam dzisiaj być, więc my się cieszymy. No, dobrze, więc zaczynamy. Zaczyna Sylwia, mamy z przysłów z trzeciego rozdziału. Posłuchajcie.
Nie odmawiaj dobra uprawnionemu, gdy masz możliwość działania. Nie mów bliźniemu, idź i wróć, dam jutro, gdy możesz dać zaraz. Nie spiskuj przeciw bliźniemu, jeśli mieszka obok ciebie beztrosko. Nie sprzeczaj się z nikim niesłusznie, jeśli ci zła nie wyrządził. Nie zazdrość gwałtownikowi, nie skłaniaj się ku jego drogom. Bo Pan się brzydzi przewrotnym, a z wiernymi obcuje przyjaźnie. Przekleństwo Pana na domu bezbożnych, On błogosławi mieszkanie prawych. On się naśmiewa z szyderców, a pokornym udziela swej łaski. Mądrzy dostąpią chwały, udziałem głupich jest hańba. Oto słowo Boże.
Mogą niech będą dzięki. No słuchajcie, no taki przykład życia, nie? Względem innych ludzi. Co to znaczy, że ja jestem dzisiaj chrześcijaninem, że jestem człowiekiem wierzącym? No to pokazuje nam słowo. Jeżeli możesz, no to powinieneś działać. Jeżeli możesz komuś pomóc, jeżeli możesz uczynić dobro. No ja na pewno mogę o nas powiedzieć, że od czasu, kiedy Jezus jest naszym Panem, no nasza hojność się zdecydowanie zwiększyła, tak? Co do tego, że dajemy. Też oczywiście my mamy jakby też łatwo, bo my też doświadczamy bardzo dużo hojności z bardzo wielu stron. Czasem takie niezależne rzeczy w ogóle jakby od ludzi, że zewnętrznie Bóg coś organizuje, no a bardzo często po prostu przez ludzi. No więc skoro my otrzymujemy, no to dlaczego my mamy nie dawać, nie? Tylko to też oczywiście tu już, to nie znaczy, że dzisiaj wszyscy, którzy napiszą komentarz, to weź mi trochę przelej, że wszystkim przelejemy, no bo nie mamy takich możliwości. Wiecie, że nie ma końca pomocy. Pomocy będzie zawsze więcej, rzeczy do zrobienia jest więcej niż może człowiek. I tu też jest taka ważna uwaga dla ciebie, bracie i siostro, że się nawracasz, to twoje serce się robi dobre, nie? No ale ty musisz być wpierw też hojny dla swojej rodziny, dla swojej żony, dla męża, dla dziecka, zależy jaką masz relację, dla ojca, matki, że to są jakby pierwsze osoby w twoim życiu tobie zadane. Pierwsze osoby, nie? Bo wiecie co jest? Jak mamy osoby bliskie sobie, no tak jak żona, mąż, dzieci, to tak najłatwiej to zobrazować, no to czy rodzice, to wtedy, gdy my coś robimy dla nich, to to jest tak naturalne. Nie? Znaczy wiadomo, są też ludzie, którzy potrafią nie zrobić niczego dla swojej rodziny, nie?
Ale generalnie jest to coś naturalne i poganie też pewnie tak robią, że gdzieś tam się to już nie wyróżnia chrześcijanina, ale jest taka pokusa w tym dawaniu na zewnątrz, obcemu, biednemu, nagiemu, nie, tak dalej, że bezdomnemu, głodnemu i tak dalej. To jest piękne właśnie, że dajemy, ale jest to też takie miejsce, przez które ja mogę zacząć wpadać w pychę. I też trzeba, wiadomo, no taki tutaj balans zachować. Dlatego w innym miejscu Syrach nam powie, niech się twoja jałmużna spoci w twoim ręku, czyli naprawdę przemyśl, przemódl w relacji z Panem Bogiem, komu masz dać, bo nie jesteś w stanie dać wszystkim, nie? Na pewno załóżmy, że chcesz dać 100 złotych. Mógłbyś dać jednej osobie 100 złotych, ale powiesz, ale nie, to ja wolę dać 100 osobom. Dasz 100 osobom po złotówce, ale umówmy się, ta złotówka chyba nikomu nic nie zmieni. Chyba że to będzie człowiek, który właśnie już nie pił 3 dni, dasz mu litr wody za złotówkę i ten litr wody go uratuje. No to wtedy tak, nie? Dlatego warto przemyśleć, gdzie ja mam, gdzie mogę komuś konkretną pomoc udzielić, gdzie mogę kogoś naprawdę w konkretny sposób wesprzeć, gdzie jest jego problem, żeby ta pomoc była bardzo konkretna. No i potem dalej nas uczy dzisiaj Księga Przysłów, nie spiskuj przeciw bliźniemu, tak? Jeśli mieszka obok ciebie beztrosko. Jeśli powiedz mu w cztery oczy, tak? Nie sprzeczaj się z nikim niesłusznie, jeśli zła ci nie wyrządził. Nie zazdrość, tak? Gwałtownikowi w tym przypadku. Potem jest, bo Pan brzydzi się przewrotnym, a z wiernymi obcuje przyjaźnie. Czyli jeżeli nie będziesz przewrotny, a wierny będziesz, to Pan Bóg będzie z tobą przyjaźnie obcował. To taka piękna jest, takie błogosławieństwo pokazane, nie? Taka zachęta, żeby właśnie tak żyć, żeby można było z Bogiem przebywać. Przekleństwo Pana na domu bezbożnych, On błogosławi mieszkania prawych. No i my też to cały czas widzimy, że ludzie, którzy prawdziwie żyją z Bogiem, nie że mówią, że żyją, prawdziwie żyją z Bogiem, oni doświadczają błogosławieństwa w swoim domu. Bóg się o ten ich dom troszczy, nie? No chyba że staje się bożkiem, no to wtedy też Bóg tego domu oczywiście na nich nie chce, nie? Błogosławi mieszkania prawych, to przeczytałem. Teraz on się naśmiewa z szyderców, a pokornym udziela swej łaski. Co do pokory. Pokora wydaje owoc dopiero po jakimś czasie. To nie, że ja dzisiaj będę pokorny, jutro już będę zbierał tego owoce. Potrzeba na to trochę czasu w tej pokorze, żeby to nie była taka chwilowa pokora, by na coś zasłużyć. No i teraz mądrzy dostąpią chwały, udziałem głupich jest hańba. Kto to mądrzy, kto to głupi? Psalm przynajmniej 14 warto przeczytać. Nie będę wam zdradzał. On pokaże, kto jest głupi, kto jest mądry. Amen.
Amen.
A mamy 15 dzisiaj.
A dzisiaj jest 15.
To jeden dalej. To sięgnijcie do 14. Pierwsze dwa wersety tylko. No. Potem.
Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej świętej górze? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi. Przepraszam. Kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie. Kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje.
Amen.
Znowu Słowo Boże dzisiaj nas buduje. Ten psalm znowu pokazuje taką ścieżkę człowieka żyjącego z Bogiem. No bo patrząc od końca, kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Czyli ten, kto się nie zachwieje, to jest ktoś taki mocny, to jest taka mocna osoba, która jest stabilna, która stoi na mocno, <laughs> tak. I ta osoba się nie zachwieje, ale co jest jakby tym bogactwem tej osoby? Spojrzeć właśnie na to w taki sposób. Co jest bogactwem tej osoby, co ją tak umacnia, co ją tak stawia mocno. To właśnie dzisiaj psalm dokładnie to postępuje, tak? Nie daje się przekupić przeciw niewinnemu, nie daje swych pieniędzy na lichwę, dotrzymuje przysięgi dla siebie niekorzystnej, szanuje tego, który oddaje cześć Bogu, nie czyni bliźniemu nic złego, nie ubliża sąsiadom, nie głosi oszczerstw swoim językiem i postępuje nienagannie. I do czego nas to doprowadza? Patrząc tak od końca, doprowadza nas to do tego pierwszego pytania postawionego w tym psalmie. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twojej świętej górze? Kto będzie z Tobą przebywał, Panie? No właśnie ten człowiek. Tylko zrobić to, co jest w tym psalmie, jest to bardzo trudne, bo to jest, wiecie, my walczymy w codzienności, w tej takiej małej codzienności, będąc w różnych relacjach ze sobą. Są takie drobne rzeczy, spojrzenia, myśli, później wypowiadamy te myśli, <clears throat> czy do kogoś, niewłaściwie o kimś, czy oceniamy, osądzamy. To jest po prostu takie trudne, żeby tego się pozbyć, żeby być z tego oczyszczonym. No i tu jest potrzebna ogromna łaska Boża, naprawdę ogromna łaska Boża. Nie tak łatwo jest być świętym, <laughs> wiecie, nie tak łatwo. Dużo pracy trzeba w to włożyć, ale ja wiem, że jest to możliwe, bo refren w dzisiejszym psalmie daje taką obietnicę. Prawy zamieszka w Twoim domu, Panie. I to jest takie przepiękne, być domownikiem Mieszkania Boga, Jego miejsca, być domownikiem Jego domu. To jest możliwe. Bóg nas do tego chce doprowadzić i chce nas oczyszczać i chce, żebyśmy byli właśnie prawi i wspaniali i święci. Amen.
Aklamacja dzisiaj Mateusz 5,16. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego. Amen.
Amen. No cudowne to jest, nie? Światło.
Mamy świecić, tak, tak.
Mamy jaśnieć, mamy świecić tą świętością, wspaniałością.
I kochani, wiecie co, bo... A powiesz tak?
Nie, mów, mów.
Wiecie co, bo ja mi się już tak ten psalm i te przysłów, słowo, i teraz ten psalm, i teraz już spojrzałem, <laughs> jaka będzie dzisiaj Ewangelia, króciutka dzisiaj jest. Może już ją przeczytajmy. Te trzy rzeczy wskazują, czyli dają jedną podpowiedź na to światło, jedną taką następną podpowiedź w naszym życiu. Zaraz o tym powiemy. Przeczytałabyś Ewangelię. Króciutki fragment mamy Łukasz 8, 16-18.
Jezus powiedział do tłumów: nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz umieszcza na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Słuchajcie, no, o różnych rzeczach można teraz mówić i to słowo teraz można zastosować do każdej rzeczywistości. Temu, kto ma, będzie dodane, czyli kto ma powodzenie w małżeństwie, to powodzenie będzie mu dodane, kto ma w rodzinie, kto ma w zdrowiu, kto ma w pieniądzach, kto ma w pracy, kto ma no w ogóle we wszystkim, nie? Albo będzie miał coraz lepiej, albo będzie miał coraz gorzej. Ale skoro dzisiaj w tych dwóch czytaniach wcześniej pojawiły się też pieniądze, no bo się pojawiła i ta lichwa, i to bycie tym dawcą hojnym, żeby zabezpieczać potrzeby świata, no to mówiłem, że kiedyś wspomnę o pieniądzach. Tak krótko chcę pokazać jedną prostą rzecz, kochani. Zbudujmy to na pieniądzach dzisiaj, bo Jezus nie ucieka od tego tematu. No i w ogóle Słowo Boże. W Biblii jest ponad 2000 wersetów, które mówią, jak pieniędzmi zarządzać. Zobaczcie, jaki jeden z częstych problemów, który my ostatnio z Sylwią bardzo często się dotyka ludzi, z tym do nas dzwonią czy piszą. Właśnie komornik zabiera mi mieszkanie, właśnie komornik zabiera mi dom, właśnie komornik zabiera mi no, takie rzeczy no już podstawowe, no bo jeżeli rodzinie 4-5 osobowej zabierają dom, to już jest zła sytuacja. To my możemy zazdrościć, bo może, bo on miał dom, a ja mam tylko mieszkanie, a ktoś inny ma tylko przyczepę kempingową, nie?
Bardzo.
Okej, ale coś poszło nie tak. I teraz ten człowiek mówi, no ale przecież ja żyłem z Bogiem, przecież ja rozdawałem pieniądze.
Ja może dawałem biednym, zabezpieczałem potrzeby, wrzucałem dużo do kościoła, dawałem na wspólnotę, dawałem dziesięcinę. Dlaczego? Bo kochani, my nie zasługujemy tymi rzeczami, tym dawaniem tu, tam. To nie jest sposób na zasłużenie na Boże błogosławieństwo. To nie jest sposób na zasłużenie na Boże, bo ja będę więcej dawał, to Bóg będzie mi. Nie, to jest kupczenie się z Bogiem. To jest zupełnie coś innego. Dokładnie nie o to chodzi. I wiele osób popełnia ten błąd. I kochani, taka kolejna rzecz, którą widzę, taką finansową naiwność ludzi mówiących o sobie, że są wierzącymi. O, ja wezmę kredyt, bo nasza rodzina potrzebuje dom, weźmiemy kredyt i my będziemy mieli dom taki jeszcze fajniejszy niż tamci, bo Bóg nam błogosławi, bo Bóg nas kochał, bo Bóg obiecał błogosławieństwo. Dobrze, ale czy Bóg ci obiecał ten dom? Chrześcijanin to nie jest człowiek, który na kredycie buduje dom, czy bierze dom, w sensie mówię na kredycie, jako tam jest 90%, czy ja nie wiem, ile tam teraz jest minimalny wsad, ale minimalny wsad znaczy minimalny wsad. Tutaj maksymalny wsad, jak chcesz, ja rozumiem, że budujesz dom za milion i brakuje ci 300 tysięcy, no to te 700 masz. To rozumiem, ale jeżeli ty budujesz dom za milion, a masz 100 tysięcy, czy masz nic, bo wiem, że na niektóre rzeczy można nawet kredyty wziąć w ogóle bez wpłaty własnej, tak? No to oni wiedzą, że dają ci taki kredyt, bo prawdopodobnie go nie spłacisz, jak nie masz wpłaty własnej, nie? I ktoś powie, no dobrze, ale przecież Bóg mi obiecał błogosławieństwo. Tak, ale Bóg ci nie powiedział iść do banku i weź ten kredyt, albo do Providenta, czy takie coś jest, nie?
No, takich chyba nie dają.
Bóg ci tak nie powiedział, rozumiesz? Bo Bóg mówi, że masz mądrze żyć. Masz mądrze żyć. I bracie, siostro, jeżeli ty masz budować dom, to pierw usiądź i oblicz, czy masz na wykończenie. To też Biblia mówi w kolejnym miejscu. Więc jeżeli ty dobrze zarządzasz własnym budżetem, własnymi pieniędzmi, własną pracą, słuchaj, możesz na dom czekać. Po ilu latach my mamy dom, żono, od małżeństwa?
21.
Po 21 lat mamy pierwszy własnościowy dom z aktem własności. I żaden inny wcześniej nie był, to był zawsze czyjś, nie? Po 21 latach małżeństwa, czyli już nam Judytka zdążyła wydorośleć i być dorosłą kobietą pracującą, studiującą, a my dopiero wtedy mamy, tak? Ale kto wie, czy jakbyśmy 20 lat temu wzięli kredyt, to teraz byśmy byli tymi, którzy płaczą, bo nie mają ani pieniędzy, które włożyli w kredyt, ani tego domu, tak? Bo by nam go po prostu dawno zabrali, bo daliśmy pieniądze na lichwę. Dlatego Bóg, kochani, nas uczy rozsądku. Chrześcijanin to nie jest po prostu wariat, tylko to jest też człowiek rozsądny. Że on może robić wariactwo, ale kiedy Bóg go do tego przymusza, a nie kiedy on ma na to ochotę. To, że jestem chrześcijaninem, wylecę na 4000 metrów i skoczę bez spadochronu. Jestem chrześcijaninem, przecież Słowo Boże mówi, nie urazi swej nogi o kamień. Nie, wpadniesz do morza, bo ty byłeś mądrzejszy, tam kamienia nie było. No. Tylko że tafla wody cię po prostu rozerwała, nie? No.
Więc dzisiaj słowo pokazuje, zobaczcie, to jest bardzo mocne. Kto ma, temu będzie dodane. Jak masz Bożą mądrość, jak masz Bożą obecność, to tobie będzie to dodane. Jak masz Boży rozsądek, to tobie to będzie dodane, tak? Ale jak nie masz, to nawet zabiorą mu to, co mu się wydaje, że ma. Dlatego dzisiaj wielu ludzi musi naprawdę zacząć od nowa swoje życie, bo zbudowało je na pewno niechrześcijańskich zasadach. Dlatego weź to słowo, upokórz się przed Panem, jeżeli masz błędy w finansowym życiu, znaczy no te skutki takie złe. Upokórz się przed Panem, przeproś Pana, przeproś Pana szczerze, zapłacz nad swoimi błędami, na to, że za ściankami poszedłeś, za czymś tam, z rozrzutnością i tak dalej. I przeproś Pana i ogłoś błogosławieństwo i poproś Pana, by pomógł odbudować cię krok po kroku. A ja wierzę, że On cię przeprowadzi. Dlaczego? Bo On chce cię przez to przeprowadzić. A dzisiejszy psalm mówi, prawy zamieszka w domu twoim, Panie, tak? Czyli jeżeli będziesz w prawy sposób tym wszystkim zarządzał, to Pan Bóg da ci tą relację z sobą. Zamieszka w tobie, też w tobie wewnątrz i będzie cię prowadził i będzie ci błogosławił, bo ciebie też kocha. Amen.
Amen. No dzisiaj taka wskazówka z tej Ewangelii, nie? Uważajcie więc, jak słuchacie. Uważajcie, jak słuchacie, bo to przynosi wam owoc obfity albo zabiera wam coś, coś was okrada.
Amen.
Uważajcie, jak słuchacie. Ja też biorę to do siebie.
Amen.
Amen.
Więc Tatusiu w niebie, dziękuję Ci bardzo za to, że Twoje słowo ciągle uczy.
Twoje słowo mądrości.
Uczy, jak żyć mądrości. Dziękuję Ci, tato. Ja dziękuję, że dzisiaj z perspektywy 22 lat mogę spojrzeć na nasze małżeństwo, na nasze życie i mogę Ci podziękować za wszystkie mądre decyzje, które dzięki Twemu słowu podjęliśmy takie, a nie inne. Tato, chcę też przeprosić za wszystkie złe decyzje, bo i takie były w moim życiu i musiałem ich gorzki kielich też wypić. I tatusiu, ja się dzisiaj wstawiam za wszystkimi braćmi i siostrami, którzy w tej kwestii też przeżywają dramaty. A jak przeżywają w finansach, tato, to potem to się rzuca na małżeństwo, na rodzinę, na zdrowie, na wszystko. Tato, proszę Cię, byś pomagał ludziom w właściwy sposób, byś uczył w właściwy sposób.
Połknął tym,
Tato, też proszę, by nasz Kościół dobrze nauczał ludzi, by ludzie mogli uczyć się zarządzać swoimi finansami, aby swoje życie naprawdę w piękny sposób prowadzić. O tak, Panie. Ja Cię błogosławię, uwielbiam i wywyższam i dziękuję za to, co zrobiłeś i robisz, tato.
są dramaty.
Niech ten dzisiejszy dzień też będzie takim dniem pochylenia się, tato, nad tym, czy zostałem właśnie gdzieś okradziony, zostało mi zabrane to, co mam, czy zostało pomnożone dzięki Panu Bogu i dzięki wytrwałości bycia z Nim. Chwała Tobie, Jezu.
Duch Święty, poruszaj się.
Tato, Tobie wszelka chwała i cześć. Chwała Ci, Jezu.
Chwała Tobie, Panie.
Ja mam obraz prawej kostki, ktoś biegał, trening robił sobie, no krzywo stanął, tak, tą kostkę sobie uszkodził. Teraz czujesz ciepło, pulsowanie i Pan Bóg właśnie uzdrawia tą kostkę. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. Ja mam obraz, ktoś uderzył się mocno w ramię i to bardzo mocno i ta kość cały czas boli. Pan Bóg dzisiaj też przychodzi z wolnością od tego bólu, uzdrawia Cię.
Amen.
Tobie, Panie. I też Pan Bóg komuś prostuje przegrodę nosową. Amen.
Amen. A ktoś też ma problemy jakieś żołądkowe i Bóg też do twojego żołądka przychodzi i go uzdrawia. I chwała Ci, Tato.
Chwała Ci, Jezu.
I chwała Ojcu, i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi. Była na początku, teraz, zawsze i na wieki. Amen.
Amen. I kochani, Bożego Świętego Dnia. Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.